Hej, hej, witam w kolejnym odcinku Simsów z bezludnej wyspy. Pewnie nie spodziewaliście się, że tak szybko zobaczycie Jankę ponownie na tym kanale. Ja sama się nie spodziewałam, a jednak szybka decyzja spowodowała, że nagrywam dziś kontynuację życia naszej Janinki, która jest już młodą mężatką. Ma nawet zwierzątko domowe, tego się dorobiła. No i zobaczymy, jak potoczą się jej losy w zupełnie nowym miejscu. Zatrzymaliśmy się dokładnie w momencie zakończenia scenariusza gry. Janina naturalnie pada, jak zawsze, ona jest wiecznie bez energii, chyba brakuje jej tutaj kawy na tej wyspie. I z tego względu poślemy ją spać, a faktyczną rozgrywką zajmiemy się nad ranem. Przyjrzymy się wtedy naszemu Timothy'emu na przykład, zobaczymy, co się dzieje z orangutankiem, no i spróbujemy pociągnąć życie Janki w jakimś konkretnym kierunku. Także pytanie, czy ona się tutaj odnajdzie na stałe, czy będzie szczęśliwa, czy jednak nie. Patrzę w niebo. Co on robi? O nie, ja czuję, że Janina będzie mieć taki ubaw po prostu z tych ludzi, co tutaj żyją. No on wszedł na drzewo i udaje małpę. Wygłupia się na drzewie. W ogóle zauważyliście, że tutaj nie ma opcji robienia zdjęć? Bo to jest pamiętnik. Janka sobie pisała takie różne rzeczy tutaj. Tu jest mnóstwo do czytania, także ja nawet się do tego nie zabieram. To by zajęło chyba milion lat. Jakiś film osobny, trwający ze 3 godziny. Ja się w ogóle dziwię, że tłumaczom się chciało to tłumaczyć. Ale zdjęć jako takich nie ma. Taki szkopuł, bo ja lubię robić zdjęcia. Prywatnie, no i w rozgrywce również. Najważniejsze, że mamy to udokumentowane na wideo. Timothy po prostu wchodził na drzewo niczym małpa. Będzie ubaw z tobą, stary. Będzie przeszkadzać tej biednej małpie. A Janka może uciec na tratwie? Nie, tylko na wybrzeże. Jankę będzie trzeba zaopatrzyć na przykład w małżeńskie łoże, a nie taka samolubna. Ważne, żeby ona się wyspała. No dobra, Timothy, jako że nie mamy za dużo do roboty, twoja małżonka śpi, no to przyjrzymy się twojej osobie. Nie wiadomo, dlaczego przyjął on nazwisko właśnie Janiny, nazywa się Rycerz. Może teraz będzie bardziej szanowany w tej wiosce, nie wiadomo tego. Ogólnie to jest miejscowym bohaterem, o proszę, on zyskuje takie miana, ze względu na to, że Janka się w nim zakochała. No i pragnie popularności. Chce zdobyć szałas. Ty masz dom, człowieku. Janka już się na tyle ustawiła na tej wyspie, że ona dom ma, a nie szałas. Dalej tutaj można coś wykopać. Jeśli chodzi o jego znajomości, no to jak widać z Janką jakieś tam zauroczenie jest, ale nie są najlepszymi przyjaciółmi. Już lepiej się dogaduje z małpą. Ogólnie to on znajomości zbyt dużo nie ma i niestety niedopatrzenie, bo nie zna nawet wodza. Jeśli chodzi o jego drzewko, no to cóż, rodziny żadnej. Janka też jest biedną sierotą, także w tej kwestii się dogadują. Nie ma żadnej pracy, nie ma żadnych umiejętności. Biedny Timothy. On jest jeszcze młody po prostu. Się tak zastanawiam, czy oni w ogóle będą umierać tutaj. Klątwa rozdzieliła Timothy'ego z jego mentorem szamanem plemienia, Amanakim Tamą. Timothy nie ma już szans na rozwinięcie kariery szamana, zatem szuka innej pracy, ale ona chyba stała się szamanem. Bo przecież awansowała. No jaką sylwetę sobie wyrobiła na tej wyspie. Nie, dalej jest zbieraczką liści. A powiedzieli, że szamanką. To co? Oszukali ją? Lubi wysportowane sylwetki, no to Janka tutaj dla niego się nadaje, ale z kolei czarne włosy. Ona ma rude. Może leci też na oryginalność. No i główne wspomnienia Timothy'ego to jest właśnie pocałunek z Janką. Stali się przyjaciółmi, później przestali się przyjaźnić, później się zaręczyli dopiero. Przygarnął małpę, adoptował jak swoje. Później wzięli ślub, no i ponownie Janka przestała być jego przyjaciółką. Także nie wiem, może on ma w rzeczywistości jakieś niecne zamiary wobec tej Janiny. Ma telefon z muszelki. O, może jeszcze, można jeszcze mieć taki teleskop. Twórca prądu, o proszę. Mogą elektrownię sobie postawić tutaj wiatraka. Mamy w tym momencie poranek. Timothy trochę zmarzł przez tą noc spędzoną na zewnątrz.
Może wejdzie do domu, niech się trochę rozgości, zwłaszcza w toalecie. Jak już znasz toaletę, to już jesteś w domu. Janinę też zaraz będziemy tutaj wysyłać do ogarnięcia się. Trzeba ich zaopatrzyć w jakieś jedzonko przede wszystkim. Janina będzie teraz odsypiać 5 dni ten cały scenariusz. Ona nie ma czegoś takiego jak prysznic, musi się po prostu kąpać tutaj w wodzie. Ale w takiej scenerii to nie powinna narzekać. Janka musi wyruszyć w tym momencie na poszukiwanie pożywienia. No i wydaje mi się, że ona właśnie pójdzie do pracy. Jakby nie patrzeć, już rozpoczyna się dorosłe życie, normalne życie, już nie ma żadnych poszukiwań, lekarstw, scenariuszy. Tylko Timothy jest w dalszym ciągu takim pasożytem trochę. On tylko pasożytuje na biednej Jance. Ona nawet pracę sobie znalazła. A jest nie u siebie, jakby nie patrzeć. Tutaj można już posprzątać te gałęzie, tam już nic się więcej nie da rozpalić. No to jak siedzisz w domu i jesteś teraz taką domową gosposią, no to zajmij się sprzątaniem. Zaraz sprawdzimy również, na co nas stać, bo zasobów mamy dość sporo. Można by było jakąś kuchnię tutaj zorganizować. Na podwójne łóżko niestety nas nie stać, także trzeba będzie sprzedać to. Mają tutaj takie miejscowe OLX-y. Małpa wszędzie łazi teraz za tym gościem. Może myśli, że to jej ojciec. Dobre to. Jak to Janina ma ostatnią szansę, aby wyruszyć na poszukiwanie? Ona już przecież poszła tam. Już była w tej pracy. Jest zresztą nadal. W pracy. Idź do pracy. Ale bez sens. Jak widzisz, Timothy, każdy tutaj coś robi w tym domu. Oprócz ciebie. Timothy zajmie się po prostu wykopywaniem takich różnych rzeczy, ale ktoś się przychodzi do nich. Jakaś Arama. Może to był chłopak, nie wiem sama. On chciał sobie po prostu odkopać taką rzecz, bo widzi już, że może to być coś cennego. W jego kulturze wszystko się nada. Każda deseczka. Odblokowujesz nową nagrodę scenariusza. Ej, bosko. Timothy, jak to zrobiłeś? O, to był właśnie ten generator prądu. Ale motyw niezły. Można to gdzieś ustawić tak z boczku, żeby nie przeszkadzało? Żeby nie było tego widać za każdym razem? Jak daleka jest ta parcela w ogóle? Ja bym się w ogóle najchętniej stąd wyprowadziła, bo to jest taki trochę nieporęczny ten dom, szczerze mówiąc. Chyba musimy popatrzeć, jak wyglądają inne domy. Dobra, to nie rozkładaj tego na razie, bo chyba będziecie się wyprowadzać. Zobacz za ten czas, kto przyszedł do was. Jak on tak nikogo nie zna, to trzeba trochę mu poprawić kontakty z ludźmi z wioski. A nie, Janina będzie znać więcej osób niż on. A on się tu urodził. Wchodzi do nich bez pardonu na chatę. Może szuka kibla. A nie, jednak szachu. Chłopcze, będzie dziś dobra pogoda, wiesz coś na ten temat od szamana? Nie no, to twoja małżonka jest teraz szamanem, z tego co słyszałem. Mhm. No dobra, niech on się zajmuje dalej swoją pracą. Tutaj było na przykład naświnione. Tu jeszcze można zbadać jakiś kamień. To też ciekawe. Zje sobie banana na osłodę. No i Wajata ma jakiś problem w swojej pracy. Lubi swoje zajęcie zbieraczki owoców, ale zawsze musi się pojawić jakieś ale. Z powodu tego entuzjazmu zebrała ich zbyt wiele. O nie, jest jej ciężko. Wiele owoców zepsuje się, zanim zostaną zjedzone. No podzielimy się z wioską. Aby uniknąć dalszego marnowania owoców, postanawia przez jakiś czas zbierać kamienie. O mój Boże, to teraz będzie mieć ciężko jeszcze ze względu na kamienie. Teraz ma więcej kamieni niż jest w stanie zagospodarować. Czy powinna rozwiązać problem rozważnie, uporządkowując kamienie, czy wyrzucić swoją kolekcję? Nie no, uporządkuj, to podstawa przecież. Postanawia uporządkować kamienie w chlubne stosy. Sortując i układając kamienie, buduje serię odwróconych piramid ze stosów posortowanych kamieni. Boże, taka inteligentna małpa to się rzadko zdarza, chyba nigdy. Wieści o odwróconych piramidach roznoszą się szybko i polana staje się ulubionym celem wizyt turystów. O proszę! A niby to bezludna wyspa. Wajata mogłaby obyć się bez turystów, ale przynajmniej świetnie zarabia na sprzedaży koszulek. <laughs> Nie no, świetne. No i Janinka w końcu nam powraca. Idź upoluj sobie jakąś rybkę. Albo może po prostu skocz do wody. Nawet się nie przywitała ze swoim mężem. Dobra, chwilę ogarniemy tutaj Jankę, jeśli chodzi jeszcze o jej higienę.
Złapała jeszcze jakąś rybkę, to fajnie. Będziemy mieć pożywienie na przyszłość. Możesz po prostu pływać? Sprawdźmy tylko, bo ciekawi mnie ten kamień. Co można ciekawego tutaj dostać? A może będzie to zwykły kamień, po prostu. Co to takiego? Moje kung fu jest za słabe, aby rozbić tę skałę. Przydałby mi się łom. A Janka ma łom! O, zbieraj. Pomóż, że Janino, bo tutaj trzeba rozłupać kamień. No to już Janka idzie. Ona ma różne umiejętności jako ta prymuska. No to pewnie tak trzeba zrobić. A, dostaję tylko te zasoby. Myślałam, że coś tutaj będzie, jakiś skarb. Coś tajemnego. No nic. Janka się w tym momencie ubierze, a później przejdziemy sobie do jakiegoś ciekawszego miejsca. Ogólnie to chciałam troszeczkę pozwiedzać w dalszym ciągu tą wyspę. Pewnie nie znajdziemy tutaj już innych parceli, bo cała mapa jest odsłonięta, tak mi się wydaje. Ale moglibyśmy w sumie bliżej się przyjrzeć tym wszystkim parcelom, bo w trakcie gry zwracaliśmy uwagę tylko na nasz scenariusz. Także powróćmy do korzeni, do plaży rozbitków. Janka pokaże swojemu mężowi, jak to się stało. Czy mam iść sam, sama? Wciśnięcie opcji nie spowoduje zabranie rodziny, ale inne. Dobra, jedziemy z rodziną. Ona chce pokazać Timothy'emu, gdzie się rozbiła statkiem. O nie, co to znowu za dźwięk? Ja mówię, oni chyba się nie kochają. Nawet w trakcie spaceru na plaży oni się w sobie odkochują, ale miłość. Szybciej, bo jestem ciekawa, co tam się stało. Janka już tutaj rozmawia z tą dziewczyną. Tumata właśnie, o tak. To ta kumata, z którą ona się zakumała troszeczkę. I słuchajcie, oni się już w ogóle nie przyjaźnią. Ten Timothy w ogóle nie kocha już naszej Janki. Odkochał się w niej. Idzie podziwiać taką typiarę, nie? Ale niewierny. Niewierny Tomasz. Niewierny Timothy. Też na T, zgadza się. Ale motyw. Chyba że oni tutaj mogą mieć taki harem. Bigamia dozwolona, no i kilka żon. I on teraz szuka już drugiej. No proszę, myślą o jakichś miłościach. Ale się nie dogadali. O co tutaj chodzi? Ale biedna ta Janka, no, tak się zrobiła. Jeszcze jedyna szansa powrotu do domu przeszła jej obok nosa. No dobrze, sprawdźmy tylko, co tutaj jest na tej plaży. Czy coś jeszcze się uchowało? A i proszę, jest jej byłe siedzisko. Tutaj jest jakaś bezdomna pani, jakaś Lani. Ona już wyczaiła miejsce, gdzie może spać, także Janka sobie z nią porozmawia, pogawędzi. Bo to całkiem ciekawe, co to za osoba śpi w jej łóżku. Ktoś spał w moim łóżku i jadł z mojego paleniska. Hej, patrzysz na ten statek? Patrzę, szukam miłości oraz ocalałych z niego zwłok. No właśnie tak jak mówisz, to już raczej zwłoki będą pływać, a nie ocaleni, bo wszyscy już polecieli tam do ojczyzny helikopterem. Szukam też męża, wiesz? Myślałam, że trafię na kogoś za granicę, jak ty. Może też być rudy, nie mam nic przeciwko. To życzę ci szczęścia. A Timothy już zdradza? Nie, patrzy na małpę. To jest chyba jakiś pokaz. Kumata robi pokaz. Nie no, nie wierzę, że on jej nie kocha, ale po prostu się czuje zniesmaczona. Chcesz rozmawiać z tą dziewczyną? Albo z kumatą? Musimy ci w takim razie znaleźć kogoś innego. Słyszałaś to o tym wulkanie? To moja sprawka. No co ty mówisz? Nie wierzę w to. Trzeba być miejscowym bohaterem, żeby takie rzeczy potrafić z wulkanem wyczyniać. O, Janka jest już podziwiana. Wszyscy ją znają w tej wiosce. I jeszcze jest jakiś chory. Ona tutaj rozpala ogień, żeby tej dziewczynie bezdomnej nie było zimno. Może ona nie potrafi, czy co? Widzę, że tobie też podoba się to siedzisko. Ja to sama zrobiłam własnymi rękami, wiesz? To ciekawe. Nie wierzę. Jesteś kobietą. Timothy tam opowiada, że się związał z tą Janiną, ale jej nie kocha. Przykre. Jest tutaj nadal nasza tratwa. To ciekawe, że ona w dalszym ciągu się tutaj znajduje, ale nie można jej w ogóle używać, także bezużyteczne po prostu. W tym momencie Janina postanawia pójść dalej.
Kolejnym punktem będą połamane skrzydła, bo to najbliżej jest. Także robią sobie taki spacerek. Wszyscy siadają tutaj. To jest teraz jakieś miejsce spotkań tubylców. Pani idzie z kokosem. Tej biednej Jance marzą już się dzieci, ryby, duchy. A ten Timothy jej nie kocha w ogóle. Na dodatek zaczęło nam padać, także trzeba by było szukać jakiegoś schronienia. Chciałam tutaj zobaczyć, czy uchowały się nam jeszcze jakieś części. Może byśmy coś odnaleźli przypadkowo fajnego. No ale z tymi wrakami to chyba nic już nie można zrobić. Jest jeszcze Achio. Ma takie imię, że wiecznie smutek go ogarnia. Achio. Jak niegdyś krecika. Są kolejne osoby, jakaś Erita, o proszę, Marama. Bardzo dużo tutaj jest mieszkańców. Niektóre są trochę lepiej ubrane. Ta to pewnie jakaś fashionistka. Idźmy dalej, nie zatrzymujmy się, ze względu na to, że pada. A my jesteśmy w środku wyspy. Nie mają nawet parasola. To jest taki drugi kontakt Janiny z tą wyspą. A tak patrzę na tego Timothy'ego, zawsze stoi za nim. W tej części wyspy przestało już padać. Janka idzie do Timothy'ego. Chce mu coś pogratulować, pewnie ślubu z nią. A on już ma to gdzieś, woli małpę. Może on jest ukrytym małpistą. Co tak patrzysz, Janka? Nie denerwuj się na moją małpę. To bardzo prymitywne stworzenie. No właśnie, zbyt prymitywne, spędzasz z nią za dużo czasu. Nie rozumiem twojego wzburzenia. O, przyszła jeszcze druga małpa, jakaś Tiki. Przestrasz ją. Janinka ma już focha na cały świat, będzie teraz straszyć małpy. Same małpy tu przychodzą. Tu ludzie chyba w ogóle nie zaglądają. No dobra, lecimy dalej. Janina cofnie się wspomnieniami do swojego pierwszego domu na wyspie. Na cielistą lagunę. Jak widać, tutaj także rozłożone są ich siedziska i szałasy. Miejscowi będą mieli miejsce spotkań kolejne. A tutaj w chacie? Można zapukać? Ktoś już tutaj mieszka? Czy jest wolne? Zobacz, Timothy, po raz pierwszy mieszkałam w tym miejscu. Znalazłam to przypadkiem. I tutaj pomyślałam, że odnajdę ciebie, moją miłość. Cześć, kumata. Opowiem ci plotkę o mieszkańcach wioski. Ta podobna do ciebie, co nie? To po prostu nie jest przyjaciółką nikogo na tej wyspie. Witam serdecznie, Janino. No witam też. Chciałabym udzielić ci wskazówki, ponieważ jesteś szamanką. Możesz teraz obwieszczać nam, kiedy spadnie deszcz. Albo będzie słońce, a my będziemy ci wdzięczni. No to miłe. Małpa poszła spać. Pod nogami czyimiś. Może tak mu śmierdzą, że aż usnęła. Timothy, czy ty pragniesz jeszcze się ze mną zaprzyjaźnić? Albo zakochać? On woli teraz chyba facetów, nie wiem. Witam, Janina. Chcę cię połaskotać. O Boże, jakie dziwne zwyczaje, naprawdę. Obcy ludzie podchodzą, łaskoczą. Janka, chciałabym ci opowiedzieć o takiej muszli. Robiłaś różne rzeczy za czasu scenariusza, możesz odnaleźć w niej perle. Goście poważne jakieś tematy, obliczają ile ryb w wodzie, a Janka stara się ponownie zbliżyć do Timothy'ego. Ale on jest jakiś oporny. W ogóle jej nie kocha. Lekko tylko się przyjaźni. No dobra, gdzie te dziewczyny? Bo Timothy chce sobie pogawędzić. Jest też pan wódz. To może być kompan dla Janki. Nie no, on jej się nie podoba. Niestety. To już bardziej ten grubasek. Na jedną burzę. Szukamy kogoś takiego, kto się będzie jej podobać na trzy. Ci już jedzą banany, skitrali się pod drzewem. Nie zostawiaj skórek po bananach na trawie. To później wiesz, jakie śmietnisko się zrobi. No nic, wróćmy w tym momencie do ich domu. To chyba była ta przystań. O Boże, gdzie oni przyszli? To jest ta przystań. Jezus Maria, nie mogą już trafić do domu. Dżungla to też nie to. Ja się zgubiłam!
Zgubiłam się! Gorące źródła. Gdzie to była ich chata teraz? Nie no, nie wierzę. Przeklęta dziura. Wróć do domu, o. Najszybciej, najlepiej. Janina, jak siedzi na tym tronie. Jesteś szamanką, a nie wodzem. Powróciliśmy do domu i w tym momencie wyjdziemy sobie do głównego otoczenia gry, bo chciałabym sprawdzić, gdzie mogliby się oni wyprowadzić. No i przy okazji sprawdzimy, czy ich na to stać. Ej, patrzcie tylko na tego Timothy'ego, jak on wygląda w ogóle. Jaki zniesmaczony, że z Janką musi żyć. Niestety jest to jedyny dostępny dom, do którego można się przeprowadzić, w którym można w ogóle mieszkać. Reszta jest zajęta. Nie możemy też wprowadzić tej dwójki, co się co chwilę macała za tyłki. Niestety Janka musi pozostać w tym nieciekawym domostwie, z tym oto osobnikiem, który zachowuje się jak małpa. No i zresztą jej nie kocha. To przykre. Janka za ten czas zdobędzie sobie punkcik logiki. Chłopcze! To chyba twoja mama przyszła po ciebie. Czy pani jest mamą tego chłopca? Bo ja jestem Janka, na pewno pani o mnie słyszała. Jestem nowa na tej wyspie, no i jestem żoną tego Timothy'ego. Tak, ja wiem. Słyszałam o tobie, Janina, oraz o twoim pocałunku. Wielbimy cię wszyscy, bo jesteś nową szamanką. No w sumie to właśnie nie jestem zbieraczką liści. Nie dostałam tytułu innego. Janka nawet nie ma co postawić tym swoim gościom, bo nie ma kuchenki, żeby coś ugotować. No jest, Janinka otrzymała punkcik. Ponownie wita gości. Wszyscy jak przychodzą, chcą się z nią zakumplować. Przepowiadam, że dzisiaj będzie ładna pogoda. W tej części wyspy. To bardzo mnie cieszy taka wiadomość. Słońce jest mile widziane w naszych stronach. Zgadzam się. Wtedy nie trzeba się obawiać, że przemoczycie te futra i że zmyją wam się malunki z ciała. Trochę masz rację, Janka. Widzę, że już ogarniasz. Janina musi natrzaskać sobie trochę znajomości. Także z każdym stara się zamienić parę słów. Nie z każdym się dogaduje. No nic, pójdźmy dalej. Byliśmy już na lagunie, to pozostaje nam pradawna kapliczka. Tym razem Janka wybierze się sama. Ma trochę już dość tego Timothy'ego. Chyba miłość prysła. No by wolała pewnie prysnąć już z tej wyspy. Jesteśmy w kolejnym miejscu, które zna Janina. Przychodzi z małpą. Ona nic nie robi, tylko stoi. Tutaj niestety już nie mamy żadnego szpadla. Ani nic innego do postawienia. Można tylko to ściąć, ale może ktoś by sobie nie życzył. Dobra, Janka, zostaw już te małpy. Ty musisz chyba szukać sobie innego męża. O ile istnieje tutaj coś takiego jak rozwód. O, tutaj jakiś pan, kapitan. O, wita się z Janką, ale miło. Ci tam gadają w krzakach. Małpa broni tutaj przejścia. Cześć, chłopaki! Chciałam się zapoznać. Przyszłam tutaj z moją małpą, a ty? A ja nie. Bo takowej nie mam. Mam tylko najlepszego przyjaciela, z którym właśnie zamieniałem słów parę. No to fajnie, że jesteś lubiany, też bym chciała być. Szamanka, wiesz, o co chodzi? To ja zyskałam ten tytuł. Jeszcze o tym nie słyszałem. A gdzie jest nasz szaman? Co się z nim stało? No cóż, po prostu poszedł na emeryturę. Już nie będzie go, za niedługo umrze. Przyjrzenie się? O, już dwie gwiazdki. Ma bardziej odkryte ciało. Można się bliżej przyjrzeć. Czy to ty byłaś tą dziewczyną, która rozbiła się na plaży? A następnie przygotowała dobre jedzenie dla wszystkich mieszkańców? Rozbiłam się na plaży, ale żadnego pożywienia. Zbieram tylko papaje i banany. W drogę, Janka. Jałowy brzeg. Chociaż ten gościu całkiem dobrze się tutaj dogaduje z Janką. Cały czas do niej zagaduje. I jeszcze przyszedł ten pan starszy, Amanaki. O, chyba wpadł jej w oko, Rewi. Chcę z nim dalej rozmawiać, dalej się poznać. Nie będziemy dłubać w tych kamieniach, to bez sensu. Tu jest zresztą taki duży. Janka przyszła teraz na miejsce, w którym rozbiła się pozostała część rozbitków. Tak patrzę, co tutaj jeszcze ciekawego można porobić. Czy ktoś tutaj korzysta z tego miejsca? Ogień dalej się tli.
Ach, to były czasy. Pamiętam ten dzień. Już do niej ktoś podchodzi. Wypatrzył, że Janka chodzi po tym miejscu. Nie znam jeszcze tej pani. Dzień dobry. Ptaki podpowiedziały mi, że właśnie tutaj jesteś, Janina. I że nie umiesz jeszcze surfować. No to prawda akurat. Mogę cię nauczyć. Bo potrafię. Może kiedyś skorzystam, dzięki za propozycję. Pośmiejmy się razem. Oj, to było niemiłe. Czemu ta pani była niemiła dla Janki? Jak widać, Janka woli nawet chodzić po moczarach, niż wrócić do domu. Tak bardzo już jest zniesmaczona tym Timotim, który jej nie chce. A ona tego wieśniaka uratowała. A ona idzie gdzieś spać. Wyczaiła miejsce na moczarach. Że też się nie boisz, dziewczyno. Tutaj będziesz spać? Na tym czymś? W tych liściach? Ale motyw. Ale Janka! Dobre. Poszła spać. No ale ona wiecznie jest śpiąca, no to czego się spodziewać? Tam ludzie robią sobie imprezkę na moczarach, a ona śpi. Już po imprezce. No to tyle tego było. Ktoś tu jeszcze jest? O, ten biedny płacze. Czemu wy się bijecie? Czy wy jesteście razem? W związku, czy... Tak po prostu on cię zaczepia? Jak coś, to możemy wspólnie wykopać dla niego grób. Wiesz, damska solidarność, te sprawy. Nie wiem, o czym mówisz, Janino. O Boże, jeszcze przyszły jakieś hieny tutaj. Atakuje mnie! O Boże, Janka jest atakowana! Przez jakąś hienę! Nieźle, oni się cieszą. W sensie ona. Ona jest jakaś dziwna ta dziewczyna. Co za hiena? Mój Boże, pełno tego tutaj. Ale się wybrała na moczary, ona jeszcze tak smacznie sobie spała. Posłuchaj, jednak nie jestem z nią w zmowie. Nie chcę się solidaryzować z takim kimś. Wolę się z tobą posolidaryzować. Pójdziemy coś zjeść? Postawić papaję? Nie, Janina. Nie chcę nic jeść. Chcę tylko żyć w spokoju. No, a ja to nie. Dziwny jesteś. Jezus Maria, Janka, gdzie ty się wybierasz? Może zjedz tą papaję, co? Teraz lepiej się trzymać z tymi ludźmi, no bo to jakieś hieny. Jak ją pogryzą na śmierć, tak to przynajmniej od niej będzie mieć pomoc. Boże, jeszcze spadła z tego drzewa. Jaka niezdara. Ej, no nie zjadłaś niczego? Posłuchaj, mógłbyś pójść ze mną kawałek, bo ja szukam teraz nowej miłości. Timothy już mnie nie kocha, chyba nie chce. No i po prostu, może ty, co? Śmieszna jesteś, Janina. W naszej kulturze nie można się rozwodzić, a ty już jesteś mężatką, żoną naszego Timothy'ego, którego nikt nie zna. Czyli się wkopałam w maliny. Nie wiem, co to znaczy. Ale masz kłopoty. Tutaj się zaczyna gromadzić coraz więcej hien. Nie wiadomo, czy można je oswoić. Można na przykład przywitać, no to dobra. Przywitaj się z hieną. Ale jak ona cię zaatakuje, no to nie moja wina. Spójrz, czy gość ci się podoba, bo to jest ważna informacja. Dobra, hienka. Nie atakuj mnie, proszę cię. No nie, no to jest ta druga. Ta druga jest jakaś napalona na Jankę, no. Jezus Maria, ty. Wypędź tego zwierzaka stąd w ogóle. Wynoś się, fuczaku. Tamta była milsza. Z tobą się mogę nawet pobawić. Tamta jest jakaś chora psychicznie. Albo masz wścieklizny. No dobra, to koniec tego dobrego. Janka musi wracać do domu. Chcesz mi towarzyszyć? Bo te hieny się na mnie rzucają. Niektóre są fajne. Rozmawiałam przed chwilą z tym gościem, chciałam, żeby odprowadził mnie do domu, bo tutaj są hieny, trochę się boję, a on nie chciał. To normalne. Obcy mężczyźni nie mogą rozmawiać z żonami. A przede wszystkim odprowadzać ich do domu, gdzie czeka mąż. Co ty gadasz? Jakieś dziwne obyczaje tutaj panują, naprawdę, chyba muszę to zmienić.
Idź, Janka, do domu. A Timothy dalej jest na nią obrażony. Zachowuje się, jakby miał focha. I w taki sposób Janka zapoznaje się po raz drugi z wyspą oraz jej mieszkańcami. Niestety Timothy odkochał się w niej. Nawet się nie przyjaźni z nią. No i nie wiadomo, czy nie będzie chciał jej zostawić. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie usłyszeć, jaka będzie kontynuacja jej historii. A dziś dzięki za obejrzenie i do następnego. Pa, pa!